Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj otworzymy sobie paczki z preseason, tak jak obiecałem. Będzie teraz opening z paczek, które właśnie otworzymy, będą to bundle paczki, czyli dziesięć paczek właśnie otworzymy. Jeszcze dostaniemy jakiś bonus, więc zobaczymy, kogo trafimy z preseason. Otworzymy sobie bundle paczkę. Mamy tutaj dziesięć paczek, oczywiście tutaj jeszcze w bonusowy oczywiście jest zawodnik dziewięćdziesiąt plus preseason. I są do trafienia takie karty jak Hummels, jak Felix, jak oczywiście Pepe, Jovic i tak dalej. Otwieramy bundle paczki. Zobaczymy, co w tym otwieraniu trafimy. Może jakiś właśnie zawodnik dziewięćdziesiąt osiem będzie, to wtedy byłby szybko można by go sprzedać za dobry pieniądz. Zobaczymy. Pierwsza paczuszka. Zobaczymy, co tu będzie. I mamy transfer point. Na razie mamy tu znowu kontrakty. Zawodnik dziewięćdziesiąt dwa. I zawodnik dziewięćdziesiąt osiem Griezmann. Ale piękna historia. Griezmann wpadł. No fajne statystyki posiada, sto trzydzieści dwa shooting. Oczywiście, no tylko te boosty. E, e, są te epickie boosty, ale no nic, no to przynajmniej będzie zawodnik do sprzedania. Myślę, że Griezmann trochę będzie kosztował. Zobaczę zaraz na rynku. Ale początek openingu świetny. Naprawdę, świetnie nam to wyszło. Zobaczymy, co będzie dalej. Ale jest Griezmann, dziewięćdziesiąt osiem. Tu mamy jakiś bundle topper jeszcze. Tu mamy jeszcze te punkty, kontrakty. I tu mamy dziewięćdziesiąt dwa Rondon. Okej. I otworzyliśmy te paczuszki. To był właśnie ten bundle pack. Okej. Czyli... Mo a, okej, bo to była równowartość właśnie tych dziesięciu paczek od razu e, odpowiadała tym właśnie punktom, właśnie tym kontraktom i właśnie tym transfer pointom. No to teraz przejdziemy sobie do zakładki transfer. Zobaczymy, ile mamy właśnie teraz tych punktów, to może odbierzemy kogoś. Ale zaraz jeszcze wrócimy do tych paczek, bo jeszcze są możliwość, mam taką, że jeszcze otworzę, myślę, że trzy cztery paczki.
Okej, to zaraz wrócimy tutaj. Dobra, to przejdziemy sobie jeszcze do tych paczek w tu osiemset siedemdziesiąt pięć gemów. Zobaczymy, czy jeszcze coś trafimy wartościowego, ale ja jestem mega zadowolony. Griezmann wpadł. Mega. Okej, mamy kolejną paczuszkę. Ładuje się. Okej, zaraz się dowiemy, kto będzie. Mamy punkty, mamy znów punkty. Jest zawodnik. Tu mamy dziewięćdziesiąt jeden z Macedonii. Okej. Jest sporo tutaj zawodników mi wysypało. Zdziwiłem się trochę, bo jak poprzednio odbierałem właśnie te paczki, to właśnie poza nagraniem, no to nikt mi nie wpadał. Zobaczymy właśnie teraz, czy kolejny zawodnik jakiś jeszcze będzie. Bo akurat teraz mam trochę szczęścia, mi dopisuje. Griezmann to jest naprawdę kozak zawodnik. I myślę, że na pewno go sprzedam za dużą kwotę. Zobaczymy właśnie, jak ceny na rynku stoją. Już mamy tutaj kontrakty znowu. Tym razem bez zawodnika. Lecimy dalej. Otworzymy sobie kolejną paczuszkę. No musimy trochę poczekać, bo mi tu internet trochę zlagował się, ale zaraz będziemy dalej otwierać. Chwilkę, musicie poczekać. Co z tym internetem? No nic, musimy poczekać. Dobra, mamy paczkę w końcu. Zobaczymy teraz, czy będzie zawodnik. I tu mamy znowu transfer pointy i tutaj jeszcze training pointy. Ok. No to otworzymy jeszcze, myślę, z dwie paczki, czyli ta paczka i kolejna. Zobaczymy, czy jeszcze się uda. Jeszcze może ten zawodnik now and later by wpadł. To bym się mega cieszył, bo wtedy jeszcze do kolejnej edycji FIFA byłby właśnie zawodnik jako właśnie tam wersja osiemdziesiąt jego karty. Bo tak jak E A pisało w tych informacjach z preseason, oczywiście tutaj otrzymamy zawodnika sto overall, tutaj jak jest now and later albo dziewięćdziesiąt dziewięć Hummels, ale już w edycji dwudziestki już będzie pomniejszony jego overall.
Ok, otwieramy ostatnią paczuszkę. Zobaczymy, czy Griezmann to będzie naj-, najlepszy traf, czy może jednak trafimy może Hazarda, ale jest mały procent szans, bo jak już trafiliśmy mega kozacką kartę, no to myślę, że chyba jednak nie trafimy już nikogo dobrego, ale zobaczymy. Mamy tutaj transfer pointy i jeszcze będzie zawodnik. Ciekawe, kto będzie. A nie, to jednak kontrakty. Okej. No ale to mamy sporo kontraktów. Tu mamy jeszcze tych transfer pointy. Jeszcze sobie może odbierzemy może zawodnika, jak dobrze wylosujemy tutaj z tych ticketów. Na razie mamy tu pole czwarte, to byśmy może wylosowali sobie. Wylosujemy sobie jeszcze tutaj numer, może trafimy właśnie na pole z zawodnikiem. Jedynka, co mamy tu w jedynce? Okej, lecimy dalej. Oczywiście przesuwamy się o te pole. Zobaczymy, co mamy na piątce. Boosty, no to jeszcze dalej musimy. No to lecimy dalej, bo chciałbym jeszcze jakiegoś zawodnika odebrać. O cz-, o cztery pola, zobaczymy. Czyli dziewiąte pole będzie. Dziewiąte pole, to jest zawodnik. No i widzicie, jeszcze jeden zawodnik będzie dostępny. Ciekawe, kto to będzie. Bo już Griezmanna mam, no to może teraz Hazard. Chętnie bym przygarnął. Nawet tego brata Hazarda, bo też ma dziewięćdziesiąt osiem. I mamy, widzę flagę Francji. Ach, tu mamy dziewięćdziesiąt jeden. Już myślałem, że Ndombele, ale niestety. Tu jest zawodnik z Francji, to jest z La Ligi, mamy gościa na środkowym obrońcu. Okej. No i co? Możemy jeszcze trochę tu jeszcze przesuwać się dalej. Zobaczymy, może jeszcze jakąś nagrodę fajną zgarniemy. To ja jeszcze tu wylosuję jeszcze raz. Zobaczymy, co teraz będzie. O ile pól przeniesiemy się dalej. I znów o cztery pola. trzynaście. To pewnie jakieś monety będą albo coś w tym stylu. Zobaczymy zaraz. Okej, no tu zaraz się przeniesiemy. Zobaczymy, jaka to będzie nagroda. I mamy trzynastkę, to boost, epic boosty. No to akurat nie będę ich odbierał, bo akurat nie mam właśnie składu z takimi boostami. Już wolałbym legendarne boosty.
Okej, zobaczymy co, co dalej tutaj będzie. I na końcu jeszcze materiału sprawdzimy jeszcze, ile Griezmann będzie kosztował właśnie na rynku. Obecnie jak cena jego jest na rynku wygórowana, czy może jednak bardzo tani jest. Zobaczymy. Dobra, o jedno pole przesunęliśmy się, czyli mamy czternaście z rare boosty średnio. Lecimy dalej. Może teraz będzie o wiele lepsze pole, które bardziej nam się przyda. Ja tam bym liczył właśnie na legendarne boosty, bądź może właśnie jakieś monety, bo też się przydadzą, bo bym chętnie ulepszył zespół właśnie, jeszcze jakiś upgrade zawodnika bym zrobił. Hmm, co my tu mamy? szesnaście. Now and later points. Tu mamy dwadzieścia. A w-, zobaczmy dalej, co tu mamy. Rank upy. Hmm, no okej, no raz wezmę, bo przydadzą się te punkty, bo będzie to wie-, o wiele łatwiej nam później zacząć, y, kolejny sezon właśnie w dwudziestce. Tym razem to trochę ten będzie ten dłuższy odcinek, bo już zawsze nagrywałem krótkie, a teraz jest no, okazja do tego, żeby właśnie opening zrobiłem idealny. Zobaczymy później Griezmanna. Na razie jeszcze spróbujemy jeszcze tu wylosować jeszcze jedno dobre pole, bo chciałbym może jeszcze kogoś odebrać. Może się uda jaki, jakiegoś zawodnika jeszcze odebrać, tylko na odpowiednie pole musimy trafić. I też w komentarzu możecie napisać, kogo trafiliście właśnie z preseason, czy otwieraliście te paczki właśnie bundle, czy właśnie otwieraliście tak pojedynczo, bo może akurat mieliście mniej gemów. Zobaczmy, jesteśmy na dziewiętnastym polu. Jest zawodnik! Jest, dobra, mamy jeszcze okazję na kolejnego zawodnika. No dobra, to otwieramy. Na bogato dzisiaj. Dzisiaj naprawdę sporo zawodników odbieramy i mamy jakiegoś Włocha. Będzie to Lazari dziewięćdziesiąt cztery. Nawet nie najgorzej z overallem. sto trzynaście pace'a z Lazio. No okej, zobaczymy później, czy warty jest coś ten piłkarz. No dobra, no to już odebraliśmy stąd dwóch zawodników. Jeszcze raz zrobimy właśnie tutaj, jeszcze raz wylosujemy i później przejdziemy na market. Zobaczymy, ile kosztuje ten Griezmann.
O trzy pola teraz się przeniesiemy. Zobaczymy, co będzie dalej. O trzy pola, jesteśmy na polu dwudziestym drugim. Boost epickie, no to nie. Na razie przejdziemy na rynek transferowy i zobaczymy, ile kosztuje Antoine Griezmann. Okej, i wpiszemy Griezmanna. On ma overall dziewięćdziesiąt osiem. Griezmann. Naprawdę nie spodziewałem się, że aż tak mi dobrze pójdzie w tej bundle paczce, że odbierzemy Griezmanna. A Griezmann chodzi i ładny pieniądz. Oczywiście trochę spadł, bo już trochę już ten event trwa. Ale takie osiemnaście milionów dziewiętnaście wyciągniemy. No to mega jestem zadowolony. Naprawdę fajnie, że ta karta trochę kosztuje, bo będę miał przynajmniej, tak myślę, trzydzieści milionów. To idealnie na upgrade właśnie zespołu będzie. Jeszcze przejdziemy do preseason, bo jeszcze zobaczymy, może sobie wylosujemy w drugiej zakładce w kontraktach jeszcze nagrody i też może kogoś odbierzemy, bo mamy sto punktów, więc sobie jeszcze tu wylosujemy. Mamy dużo tych ticketów, bo oczywiście regularnie gram ten event. No dobra, dwa pola do przodu. I co mamy na początek? O, X P-ki. Odbiorę sobie, bo przydadzą mi się do właśnie do ulepszania. A nie mam właśnie zbyt dużo X P-ków, to się przydadzą. Dobra, lecimy dalej. Ciekawe, na jakie pole teraz trafimy. O, tu już pięć nam pól do przodu przesunęło się. Zobaczymy, co będzie. No dobra, mamy siódemkę, rank up. Nie, niepotrzebny mi. Na razie jeszcze dalej wylosujemy, bo chciałbym znów zawodnika jakiegoś odebrać. To czwórka, zobaczmy, czwóreczka. Co będzie tu dalej w kolejnym polu? Jest to pole jedenaste, now and later points. Odbierałem, więc je-, jedziemy dalej. Te punkty sobie odbierałem, więc lecimy jeszcze dalej. Znów czwórka. Cały czas wylosuje nam właśnie o cztery pola, właśnie teraz było poprzednio o pięć. Zobaczymy dalej. Mamy piętnaście, o, półtora miliona coinsów. No to już na taką nagrodę się zgodzę, bo przydadzą się monety. Właśnie mówiłem, że mam zamiar, zamierzam właśnie ulepszyć zespół, żeby właśnie, y, moja historyczna drużyna jeszcze miała solidny overall i będę mógł ją wykorzystywać w nowym sezonie.
Tym razem o jedno pole się przesuniemy. Jest to pole znów półtora miliona coinsów. Zobaczmy, ile jest za dziewięćdziesiąt trzy plus zawodnika. dwadzieścia punktów. No to jeszcze sobie, myślę, weźmiemy te monety. Przyda się kasiorka. I tak będę miał sporo monet za Griezmanna, ale przyda się, to przynajmniej wyciągniemy jeszcze więcej. No dobra, wylosujemy jeszcze raz. Znowu czwóreczka, jest to chyba dwudzieste pole, myślę. Zobaczymy, kto będzie. Dwudzieste pole. O, patrzcie, tu mamy taką ofertę, że możemy sobie jeszcze dalej losować. No to za te etykiety dalej jeszcze możemy o dwa pola, o cztery, o, o sześć, zobaczmy. Co tu mamy dalej? Dwudzieste szóste pole. Now and later points nie interesują mnie. Może byśmy doszli aż do tego Felixa na końcu. Ale chyba on jest na trzydziestym drugim polu, więc nie wiem, czy właśnie zdobędziemy go. No ale spróbujemy. Może będzie... O kurczę, musiałbym teraz wylosować jedno pole, czyli przejście o jedno pole. No zobaczymy, no spróbuję. Może się uda. Oby była jedynka. Oby była jedynka. Jest! No to jesteśmy zadowoleni. Mamy jeszcze Felixa. Będzie zawodnik jeszcze w tym kolejnym sezonie. No to... A, ja się tak cieszę, a tu trzeba trzysta pięćdziesiąt kontrakt pointów mieć. No fajnie, fajnie. Już byłem ucieszony, a tu niestety muszę jeszcze uzbierać te contract pointy, więc na razie tutaj jeszcze nic nie będę odbierał. Zostawiam contract pointy. Niestety mo-, moje zadowolenie niestety o, o spadło, bo niestety nie odbierzemy sobie Felixa od razu. No ale przynajmniej tutaj odbieraliśmy sporo zawodników z zakładki transfer. Jeszcze zobaczmy, czy ja z kalendarza odbierałem nagrodę. Odbierałem, ok. No to właśnie myślę, że już chyba skończę odcinek, bo już osiemnaście minut, więc też, y, nie chcę przedłużać, więc tylko tak, powiem wam, że możecie wejść na mojego fanpage'a, zostawcie łapkę w górę, jak wam się podobał ten odcinek, czy właśnie też trafiliście mega kozacką kartę, możecie się podzielić tym w komentarzu. No i też nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Cześć!